Hello, hello, witam Was w trzecim odcinku z serii Vlogmas. Właśnie piję moją dzisiaj już drugą kawkę, tym razem z mlekiem sojowym, aby po prostu, można powiedzieć, pobudzić się troszkę. I przychodzę do Was dzisiaj, bo chciałabym Wam pokazać kolejny dzień z cyklu tych grudniowych. Mamy dzisiaj 15 grudnia, jest mniej więcej godzina 19, więc już całkiem wieczorem, piątek wieczór. To, co chciałam powiedzieć, dzisiejsze plany zapowiadają się dosyć obiecująco po tym naprawdę ciężkim dniu, gdyż powiem Wam, że to, co się dzieje od wczoraj rana do dzisiejszego wieczoru, to jest jakieś po prostu, jest jakaś klątwa. Nie będę ukrywać, po prostu nic mi praktycznie nie wychodzi, ponoszę non stop jakieś mini porażki, dlatego stwierdziłam, że to jeszcze lepiej, aby po prostu zacząć vlogmasa dzisiaj, a nie tak jak planowałam dopiero jutro, ponieważ chcę Wam pokazać, że ja też mam gorsze dni i paradoksalnie z takich gorszych dni można naprawdę zrobić ekstra dni, w których będziecie czuli się super, będziecie działali i naprawdę takie właśnie dni, gdzie będzie w dołku, one paradoksalnie bardzo Was, można powiedzieć, wzmocnią i spowodują, że będzie Wam się chciało działać bardziej. Także pokażę, co ja robię właśnie, że tak się dzieje, ale zanim to powiem Wam co nieco o moich planach. Otóż ten tydzień, ponieważ to jest ostatni tydzień przed świętami i przed moim powrotem do domu rodzinnego, więc naprawdę szykuję się dość intensywnie. Zresztą to wszystko na pewno będę Wam pokazywała na moim Instagramie, na TikToku, na którego serdecznie Was zapraszam, ale także oczywiście o tym niedługo już dzisiaj opowiem w tym vlogmasie. Ale natomiast teraz chciałam Wam powiedzieć, że dzisiaj, ponieważ jest piątek i jest moja w sumie kolej w mieszkaniu, aby posprzątać, to postanowiłam, że najpierw, aby poprawić sobie dzień, i to jest w ogóle mój pierwszy sposób, jeżeli macie naprawdę fatalne dni i to jest jakieś takie, wiecie, taka klątwa, że nie, że macie chwilowo słabe samopoczucie, tylko tak jest od kilku dni, macie obniżony nastrój, posprzątajcie przestrzeń. Nie będę ukrywać, ale jak widzicie, za mną jest wszystko, to i tak nie jest to, co jakby mam ogólnie w mieszkaniu, bo no nie będę ukrywać, po prostu ostatnie dni były bardzo biegane, więc wiadomo, o porządek się nie dbało. Także ja zaraz biorę moją listę, którą mam na iPadzie, pokazywałam Wam to w jednym z odcinków, chyba w listopadzie, że ja właśnie wszystko to, co mam zrobić, takie pick pointy bardzo ważne, jeśli chodzi o sprzątanie mieszkania, bo czasami coś mi się zapomni, mam zapisane, bardzo lubię listy to do, uważam, że one są także przydatne, jeśli chodzi o sprzątanie, więc ja ją otwieram, tutaj już iPad właśnie czeka i zabieramy się za sprzątanie. Ja już tutaj stoję gotowa do boju, czyli do wieczornego sprzątania, oczywiście słuchawki w dłoni, bo ja osobiście uwielbiam sprzątać przy muzyce albo przy jakimś fajnym podcaście. Dawajcie znać, czy Wy też to lubicie. No i też się przebrałam, żeby właśnie było mi wygodniej. Plan jest taki, że zrobię to w 2 godziny. Nastawiam zaraz sobie zegarek, zobaczymy, jak to będzie. Jak widzicie, jest tutaj co robić, naprawdę troszkę trzeba posprzątać. Z tyłu za mną też już jedne śmieci stoją, więc bierzemy się za sprzątanie.
Hello, hello, witam Was w kolejnym dniu. Wczoraj, jak widzieliście, sprzątałam i niestety muszę Wam przyznać, że skończyłam bardzo późno, więc po tym postanowiłam, że jeszcze zrobię listę zakupów na święta. Ustaliłam właśnie, co będę przygotowywała. Zaraz mogę Wam zresztą pokazać. No i oczywiście poszłam spać, też niestety przez to, że idę na badania za kilka dni. Ja realizuję moją taką listę noworoczną, którą macie na Insta w rolce. To właśnie stwierdziłam, że chcę przez kilka dni, wiecie, naprawdę zadbać o ten sen i mieć tam mniej więcej 7 godzin, bo dla mnie to jest taka optymalna ilość snu. Więc dzisiaj wstałam sobie o 7, o wiele później niż zazwyczaj i tak będzie przez 3 dni. To jest moja taka mini dyscyplina, bo jak wiecie, ja lubię wstawać trochę wcześniej. Aktualnie właśnie wzięłam sobie gorącą wodę z cytryną i będę sobie ją pić, a następnie zrobię dziennik. Zaplanuję kilka rzeczy, tak samo wyślę jakieś tam, odpowiem na bieżące komentarze, nie tylko. I potem zbieram się na trening. Ale zanim chciałam Wam jeszcze coś pokazać. Nie patrzcie na to, jak jest za mną, dlatego że no niestety nie zdążyłam ogarnąć jeszcze pokoju. Wczoraj sprzątałam tylko i wyłącznie mieszkanie i byłam już tak zmęczona, że stwierdziłam, ok, pokój mogę zrobić dzisiaj, ale chciałam Wam pokazać strój, jaki mi przyszedł. Zobaczcie. Powiem Wam, że to jest tak przepiękny kolor, że na żywo wygląda 3 razy lepiej. Uwaga, uwaga, uwaga. To jest strój z Sheina. Ja jestem zdziwiona, bo naprawdę prezentuje się rewelacyjnie, świetnie się w nim czuję i naprawdę no robi robotę. Zobaczymy, jak się dzisiaj sprawdzi na treningu, bo jadę dzisiaj naprawdę na wyjątkowy trening, tak nawiązując do tego, dlatego że będę z koleżanką, która jest trenerką personalną i chciałabym, żeby tak co jakiś czas sprawdzam siebie sama, tak żeby ona sprawdziła moją technikę, żeby pomogła mi ułożyć plan na nowy rok. Wiecie, zbliża się powoli wielkimi krokami 2024, a ja nadal planuję trenować, nawet mam nowe cele, jeśli chodzi o sport, bo ja zawsze jednak, jeśli wiecie, chodzi o sport, to jestem freakiem, więc uwielbiam, uwielbiam stawiać sobie wyzwania. Także plan dzisiejszy tak się zaczyna. Potem następnie wracam. Chcę właśnie ogarnąć chwilowo w mieszkaniu, nawet nie w mieszkaniu, bardziej tutaj w moim pokoju. Pouczę się, gdyż mam jeszcze jedno zaliczenie przed świętami, niestety. I następnie właśnie jeszcze dokończę planowanie, bo muszę zaplanować sobie ten tydzień. Wczoraj tylko nie zrobiłam. To tutaj Wam co nieco na pewno opowiem, co będzie się działo. Ponadto będę musiała zaplanować sobie jeszcze jakby przed wyjazdem jakąś taką listę to do, wiecie, pakowanie prezentów chociażby, kiedy to zrobić i tak dalej. No i co? Dzisiaj wieczorem idę na świetne przedstawienie, I hope so, ale sądzę, że na pewno, do mojej koleżanki, do nowego, chyba to jest kino bardziej niż teatr, aczkolwiek tam wystawiają spektakl. Jestem mega podekscytowana, dawno nie byłam w żadnym teatrze ani w kinie. Szczerze, ostatni raz to było to w kwietniu, kiedy sama grałam na scenie. Więc mega, mega się stęskniłam. Jestem zadowolona, że mogę to zrobić.
Ja już nie przedłużam. Teraz aktualnie zabieramy się za oczywiście dalsze planowanie, ale teraz to raczej odpowiadamy wszystkim na DM-y i nie DM-y. I zabieram Was ze sobą w tą, można powiedzieć, w tą pracowitą sobotę. Widać, że jestem strasznie dyskowa dziewczyna, że tak powiem. Pokażę Wam tą listę, jeśli chodzi o przepisy i jak to w ogóle u mnie wygląda, bo jak wiecie, ja generalnie... O nie, nie, to nie to. <laughs> Jak wiecie, ja generalnie bardzo, bardzo, bardzo lubię, uwielbiam. No właśnie, też lubię Avasty i wszelkiego rodzaju programy, ale generalnie ja bardzo, bardzo lubię właśnie różnego rodzaju tworzyć listy, jeśli chodzi o jakieś wydarzenia i tak dalej. No i wczoraj, słuchajcie, wieczorem, nawet można powiedzieć dzisiaj w nocy, stworzyłam taką listę, to jest taka właśnie wigilia, lista zakupów dla moich rodziców, co będę robiła, jeśli chodzi o takie bardziej zdrowsze przepisy. Nie wszystko, ale wiadomo, większość będzie takich troszkę lepszych wersji, na przykład roladki z łososiem, jak widzicie, sałatka z mozzarellą i tego typu kwestie. No i oczywiście też pokazałam na rodzicom, co muszą kupić, bo akurat u nas tego w domu nie ma. Także mega polecam, jak na przykład z rodzicami jesteście też tak umówieni, że niektóre potrawy wyrobicie, a jesteście teraz na studiach i dopiero wracacie tak dosyć późno i nie będziecie mieli takiego bezpośredniego kontaktu, no to właśnie zrobić im taką listę, nawet że sobie podhaczali, tak zobaczyli, co mają, czego nie. I voilà, słuchajcie, gotowe. Także lista jest gotowa, teraz tylko czekać na święta. Właśnie lecę na trening, ale powiem Wam, że jestem w jakiejś nowej części Warszawy, bo jeszcze tutaj akurat nie byłam, więc mega. Jak ja to uwielbiam, że to miasto jest tak duże, że ja czasami się czuję non stop jak jakaś turystka dosłownie, bo mogę je zwiedzać i po prostu, wiecie, wszystko odkrywać. Ja już właśnie po treningu z koleżanką i powiem Wam, wow, to był serio świetny trening, czuję wszystko i bardzo, bardzo lubię właśnie tak sobie, wiecie, zrobić, szczególnie w sobotę, właśnie dobrze nastawić się na weekend, bo właśnie to mi daje trening. Także teraz lecę na autobus, bo nim będę jechała właśnie sobie do mieszkania. Planuję zrobić jeszcze kilka rzeczy, zanim wybiorę się wieczorem, no a gdzie to właśnie Wam pokażę. No i co? Mega, mega polecam, jak ktoś jeszcze nie trenował dzisiaj, to niech ten vlogmas go zmotywuje do tego. Właśnie wyszłam do mieszkania i się zorientowałam, jak mało mam czasu, dlatego że jest godzina 12:45. Występ mam mojej koleżanki o 17:00, a do tego miejsca, żeby dojechać, to jest mniej więcej godzina. No i jeszcze to są godziny szczytu, więc świetnie. Aktualnie planuję teraz rozwiesić pranie i uporządkować je. Potem na pewno idę szybko pod prysznic, muszę się wreszcie ogarnąć, gdyż nie będę ukrywać, wyglądam no tak jak po treningu, czyli klasycznie mega, mega po prostu zmęczona. Natomiast wiecie, taki zimny prysznic być może dzisiaj sobie wezmę, żeby tak jeszcze bardziej się pobudzić. I idę jeść śniadanie, tak wiem, jest dzisiaj późno, ale wstałam o wiele później niż zwykle, dlatego też opóźniłam sobie tą porę.
Jestem w ogóle zła, bo jak szłam do mieszkania, to zobaczcie, upuściłam moje opakowanie od słuchawek i zobaczcie w ogóle, jak te opakowania niektóre przyciągają takie dziwne paproszki. Ale chciałam jeszcze nawiązać do sytuacji, którą miałam, zanim poszłam na siłownię. Otóż dzisiaj byłam po raz pierwszy na takiej siłowni, której totalnie nie znałam, to dlatego, że po prostu jest trochę daleko ode mnie. Ale do czego zmierzam? I wyobraźcie sobie, że można powiedzieć, ona miała się nazywać Zdrofit, czyli jak ta znana sieciówka. Idę, idę, patrzę, jest Kalipso, ale Zdrofitu nie ma. I wszyscy mnie przekonują, że no tutaj jakby Zdrofitu nie ma, albo że Zdrofit jest. A to się potem okazało, że ten Zdrofit to jest jakby, ma nazwę Kalipso, jest to Kalipso, ale generalnie nazywa się Zdrofit. Więc ja nie rozumiem, jak to działa z tymi firmami związanymi z siłowniami. Natomiast teraz już nie przeszkadzam. Plany są takie, jak już mówiłam. Pranie, ogarnąć siebie. Widzimy się na robieniu szakszuki. To wtedy Wam jeszcze więcej opowiem, co dalej. Zaczynamy Kitchen with Me. Dzisiejsze śniadanie. W sumie to już powinien być wczesny obiad, ale podjem sobie w święta, śmieję się. To jest, słuchajcie, szakszuka. Chcę właśnie wykorzystać tą pasatę. Robię z tą pasatą właśnie ją. To jest z Gusto Bello, bardzo, bardzo Wam polecam. No i dzisiaj dodam sobie trochę szpinaku, wezmę cukinii troszeczkę i oczywiście cebulka czerwona, odrobinkę podsmażona na maśle klarowanym. Także zabieramy się za gotowanie. Szakszuka, jak widzicie, jest już gotowa, wygląda wyśmienicie, pewnie smakuje jeszcze lepiej. Zaraz dorzucę do niej pewnie kiełek albo czegoś takiego, żeby po prostu jeszcze podbić smak, no ale jak widzicie, mega Wam polecam w ogóle szakszukę. To jest takie śniadanie, jak ja wiem, kiedy naprawdę mam ciężki dzień i po prostu nie będę miała super czasu na jedzenie, to właśnie takim czymś dosłownie możecie się najeść na calusieńki dzień. Ostatnio przychodzą mi paczki, które zamówiłam także kilka miesięcy temu na AliExpress, także pierwsza rzecz to jest właśnie takie nowe etui na moje AirPodsy. Stwierdziłam, że wiecie, nowy rok, nowa ja. <laughs> Oczywiście śmieję się, więc, ale akurat nowe etui się przyda. Druga rzecz to w sumie jestem ciekawa, co to jest, także zaraz otworzymy. I tutaj to jest moja sukienka z Vinted. Jeżeli ona naprawdę jest taka, jak była na zdjęciach i wiecie, tutaj nie było żadnego przekrętu, no to powinna zapowiadać się genialnie, także otwieram i jestem ciekawa, co z tego będzie. Przymierzyłam tą sukienkę, do tego zostawiłam sobie właśnie moje niedawno kupione szpilki. Powiem Wam tak, generalnie rzecz biorąc, jak na razie nie widzę żadnych wad, więc pani wydaje się być rzetelna. Natomiast no nie będę ukrywać, że chyba będzie to sukienka na jakiś raz albo dwa razy, dlatego że niestety okazało się, że jest szajna. Ja co prawda, to jest moja wina, nie dopytałam o markę i też żałuję, bo nie będę ukrywać, wiecie, no jednak kupiłam ją za dosyć dużą kwotę, jak na ten sklep, więc jestem troszkę taka, so-so, że tak powiem, że ogólnie mi się podoba, wiadomo, tu jest trochę krótka, ale jakby to też można sobie opuścić i też będzie ok. Natomiast no, sam fakt tego sklepu i tego, że kupiłam za trochę większą cenę, no nie odpowiada mi. Natomiast wiem też o tym, że warto właśnie kilkoma rzeczami się sugerować, kupując na Vinted, i przy okazji chciałam Wam także to powiedzieć. Po pierwsze, zawsze jak nie ma marki, to pytajcie o markę, bo to się potem okazuje takie coś jak teraz u mnie, czyli to jest jakiś Shein czy coś. Po drugie, warto pytać o wymiary, warto jeszcze często też pytać o to, na przykład co się stało z metkami, bo często ludzie, wiecie, jakby nie mówią wielu rzeczy, potem przychodzi ta rzecz, się okazuje na przykład, że nie ma wad użytkowania. Ostatnio miałam tak z marynarką, a okazało się, że guziki są pourywane. Więc naprawdę warto, że tak powiem, o te osoby pytać. Ja i tak, powiem Wam, jestem zadowolona, bo mówię, chcę się nauczyć kupować na Vinted, to jest moim zdaniem fajna sprawa. Natomiast ludzie niestety ostatnio porobili się jacyś tacy dziwni, w sensie naprawdę sprzedają dosyć słabej jakości rzeczy, kurczę, i jakby nie mówią o wielu sprawach, które tak szczerze są istotne. No ale i tak jestem zadowolona, wygląda ona całkiem w porządku, także mi odpowiada. Natomiast jeśli chodzi o to, co dostałam z AliExpress, to jest, słuchajcie, tego typu, jakby to nazwać? Tutaj jest nazwane to Multi Cleaning Pen, czyli tak jakby długopis czyszczący, ale chodzi po prostu o to, że to jest długopis, który wyczyści Wam szczególnie AirPodsy. I przetestuję, bo jestem ciekawa, jak to będzie się sprawdzać. Tym bardziej dzisiaj mam zamiar to nawet za chwilę zrobić. Aczkolwiek mega fajny gadżet i wiele osób polecało, także postanowiłam, że spróbuję. Mam nadzieję, że nie będzie tak jak z tą sukienką, ale raczej będzie bardziej pozytywnie i naprawdę zaskoczę się, że tego typu rzecz może naprawdę Wam pomóc. Właśnie, słuchajcie, szykuję się na występ mojej koleżanki, o którym Wam mówiłam. Nie będę ukrywać, jestem dosyć już spóźniona, bo tak naprawdę no, powinnam już za chwilę wychodzić z domu, a jestem dopiero w trakcie robienia makijażu. Dlatego też sądzę, że włosów na pewno nie będę robiła jakichś wymyślnych, tylko po prostu zrobię taki najbardziej, wiecie, przeciętny make-up, jaki w ogóle jest. No, nie będę ukrywać, dzisiejszy dzień jest jakiś taki strasznie, nie mogę się dzisiaj wyrobić. No, ale mam nadzieję, że chociaż występ będzie naprawdę świetny, chociaż ją znam i wiem o tym, że będzie. No i przede wszystkim, że na pewno sobie tak troszkę wychilluję przy okazji, doświadczę czegoś nowego, bo jak mówię, od dawna marzyłam o jakimś wyjściu, bo ostatnimi czasy no jednak dużo, wiecie, się dzieje, dużo stresu, dużo rzeczy do zrobienia, szczególnie tutaj przed świętami, gdzie ja wiem, że na chwilkę wyjeżdżam, więc znowu mnie nie będzie, także tak to jest. Ale co chciałam Wam jeszcze powiedzieć? No, jeśli chodzi ogólnie o ten sprzęt, co kupiłam do słuchawek, jest on naprawdę zarąbisty. Bardzo Wam polecam. Ja nawet nie przypuszczałam, to być tak świetne, bo świetnie sobie bardzo dobrze, można powiedzieć, wysprzątałam sobie, no nie, bardzo dobrze oczyścił mi AirPodsy z tych, wiecie, wszystkich jakichś tam paproszków, nie paproszków, także naprawdę, wow, naprawdę jestem pod wrażeniem, że ktoś coś takiego wymyślił, bo w sumie, wiecie, zazwyczaj jak czyściłam sobie AirPodsy, bo ja jednak mam troszkę taką mini fazę na punkcie czystości, to raczej to robiłam, wiecie, patyczkiem czy czymkolwiek takim, a teraz jest takie coś, także mega polecam.
Ja teraz będę właśnie jeszcze kończyła się, można powiedzieć, malować, ubierać, pokażę Wam się w pełnej okazałości i lecimy na występ. Tam, ja już właśnie uszykowana, jak widzicie. Tutaj oto mam taki komplecik, jest to taki garnitur, czyli po prostu marynareczka, spodnie garniturowe i tak właśnie prezentuje się oto ja. Postawiałam na czerwoną pomadkę oraz na apaszkę, co prawda muszę się nauczyć jeszcze wiązać apaszki, także jak macie jakiś fajny filmik, to koniecznie dawajcie znać. Ale co, lecimy teraz na premierę właśnie do kina Elektronik, do mojej koleżanki. Jestem mega ciekawa, mówię, jak to będzie wyglądało. Jestem tym bardziej podekscytowana, bo bardzo od jakiegoś czasu chciałam właśnie pójść na jakiś spektakl i dzisiaj mogę to zrealizować, tym bardziej tydzień przed świętami, to jakoś tak bardziej cieszy. Więc też mam dla niej tutaj, pomijając moje oczywiście kochane <laughs> buciki, to mam dla niej winko, tutaj moja torebka jeszcze leży, także sądzę, że koleżanka będzie zadowolona. No i co? Zbieramy się, słuchajcie. My już właśnie po premierze i teraz Wam pokażę w ogóle, jak wygląda to miejsce, bo jesteśmy naprawdę w niesamowitej restauracji w centrum Warszawy, także mega polecam. Jak widzicie, właśnie wracam ze spotkania. Powiem Wam, że spektakl był niesamowity. To było coś, czego ja jeszcze nigdy w życiu nie doświadczyłam, dlatego że tak naprawdę w tym spektaklu nikt nic nie mówił, każdy tańczył i po prostu, wiecie, muzyka budowała emocje, a te emocje, można powiedzieć, jakkolwiek to zabrzmi, ale one powodowały, że człowiek rozumiał, co te postaci mają do powiedzenia, chociaż nic nie mówiły. Także coś niesamowitego. Teraz mnie właśnie rozwiewa, ja szukam światła. Ale wracam właśnie do domu, planuję jutrzejszy dzień, dlatego że oj, będzie się działo. Jutro przyjeżdża do mnie znajoma z Katowic i sądzę, że my razem sobie właśnie jutro pięknie spędzimy ten dzień. Czy będę coś nagrywać? Raczej nie, więc teraz jedynie wrócę do mieszkania i sądzę, że może co nieco Wam opowiem odnośnie planów. Jeżeli tego bym nie zrobiła dzisiaj, to zrobię to jutro wieczorem, jutro znaczy rano. Natomiast sądzę, że to jeszcze będzie takie ciekawe zakończenie tego vlogmasa, bo muszę Wam co nieco opowiedzieć o tym tygodniu, który szykuje się oj crazy. A dzień dobry, kolejnego dnia. Ja wiem, że to nie było planowane. Miałam Wam nagrać wczoraj, co planuję na ten tydzień, ostatni przed świętami, natomiast powiem Wam, że nie dość, że rozładował mi się telefon, to jeszcze zanim ja w ogóle dojechałam do tego domu, w sensie do mieszkania, no wczorajsze moje przygody to po prostu nie do opisania, pomijając już tą całą siłownię, bo od tego w sumie się wczorajszy dzień zaczął. Natomiast miałam taką sytuację, że Dziwnie ostatnio jak dojadę pokazuję, można powiedzieć, autobusy, bo pokazywało mi dosłownie autobus, którego nawet nie było, a kolejny bus co było za pół godziny, więc ja stwierdziłam, no dobra, poczekam. No ale ten autobus też jakoś się spóźnił, w ogóle jakoś dziwnie przyjechał, bardzo zmarzłam, a powiem Wam, że ponieważ jutro mam badania, to się bardzo obawiam teraz o siebie, gdyż nie chciałabym, żeby wyszło coś takiego, iż zapłaciłam za te badania, no a będę chora i wiecie, w ostatnim momencie gdzieś tam będę musiała rezygnować, tym bardziej chciałam to zrobić, wiecie, w tym roku, jeszcze w grudniu, tak jak Wam zresztą na Instagramie w rolce pokazywałam, no dla mnie to był cel bardzo ważny, więc mam nadzieję, że jutro wszystko się uda. Aktualnie jestem tak wyszykowana, bo dzisiaj jest niesamowity dzień, dlatego, że przyjeżdża do mnie moja koleżanka z Katowic, którą także możecie oglądać na YouTubie, Monia, Monika z kanału właśnie Monika Klara Błaszczyk. I będziemy razem, słuchajcie, odwiedzać sobie Warszawę. Ja jej pokażę co nieco, popowiadam o miejscach, które bardzo lubię, ale także po raz pierwszy pojadę w grudniu i w ogóle w tym sezonie świątecznym na rynek, więc trochę <laughs> czuję się, że tak powiem, do tyłu. No ale czas na ten rynek się przejechać, zobaczyć co i jak jest, więc na pewno pokażę Wam za to urywki właśnie z naszego wypadu, dlatego że stwierdziłam, iż skoro niestety nie nagrałam Wam tego, co trzeba było wczoraj, to wydłużę tego vloga, vlogmasa w sumie o dzień i pokażę Wam co nieco. Właśnie lecę odebrać moją koleżankę z peronu, także będzie się działo. Wjeżdża! Zobaczcie, z kim już tutaj jestem. Przyjechała do mnie właśnie Monia. Teraz czekamy. W jakim miejscu?
Bułkę przez bibułkę.
Tak, chyba w najsłynniejszym, czekamy przed najsłynniejszą śniadaniownią w Warszawie, gdyż chcemy tutaj zjeść śniadanko i spróbować, zobaczyć jak to będzie się pokrywało z opiniami, także zaraz przetestujemy, mamy nadzieję. Zobaczcie, w ogóle dostałam prezent od Moni, no nie mogę, po prostu kocham Cię, Monia. Także zobaczcie, to są właśnie takie rzeczy, które uwielbiam najbardziej. Minimalistycznie, ale takie, które po prostu są użytkowe. Właśnie idziemy na Browary Warszawskie, czyli to najbardziej chyba fancy miejsce po Woli Parku, jeśli chodzi o jakieś właśnie takie, wiecie, piękne ozdoby i tak dalej. No ale sami zobaczcie, jest naprawdę magicznie w nocy, to ja nawet nie chcę wiedzieć, co tutaj się dzieje.
Właśnie odprowadziłam Monikę na peron, bo stamtąd będzie właśnie wracała do domu. I teraz ja lecę sama na mój autobus, mam nadzieję, że zdążę, bo jak zwykle mam bardzo, bardzo mało czasu. A potem, słuchajcie, sądzę, że Wam opowiem o tych planach, o których miałam już opowiadać wczoraj. Niestety, jak widzicie, czas goni, tym bardziej przed świętami, więc ten dzień naprawdę już zaliczam do super udanych. Ja już wróciłam, było naprawdę cudownie. Więcej w ogóle o całym wypadzie możecie zobaczyć zarówno na Instagramie, jak i na pewno podzielę się jakimiś miejscówkami na TikToku. Planuję także wrzucić niedługo rolkę, jeśli chodzi o miejsca, które odwiedziłyśmy, bo naprawdę w Warszawie w tym roku jest mega świątecznie, chociaż wydaje mi się, że w stolicy to co roku tak się dzieje. Natomiast chciałabym teraz powiedzieć co nieco o planach na grudzień, dlatego że dzisiaj jest to ostatni vlogmas. Stwierdziłam, iż zakończę je trochę wcześniej niż wszyscy, ponieważ nie będę ukrywać, ale ostatni ten tydzień od 18 do 24 dokładnie, tak jak teraz patrzę w kalendarz, to będzie naprawdę zabiegany tydzień, w którym będzie wiele się działo i chciałabym jednak skupić się przede wszystkim na moim Instagramie i TikToku, a także przede wszystkim na życiu i tym, co będzie się działo. Spotykam się z wieloma znajomymi i chcę także spędzić jakościowy czas z nimi, więc tak właśnie tutaj zaczynając, przede wszystkim wypady ze znajomymi, wiecie, spotkania z osobami, z którymi na co dzień się nie mogłam spotykać ze względu na czas. Po drugie, ja wracam do domu 20 mniej więcej trzeciego, więc czasu, że tak powiem, do Wigilii nie będę miała za dużo, dlatego też stwierdziłam, że tutaj postaram się jakby w tym tygodniu ogarnąć wszystkie sprawy w mieszkaniu, bo wracam na troszkę dłużej niż planowałam, bo chcę spędzić czas z rodziną, ale także z ludźmi, którzy można powiedzieć pochodzą z moich okolic, pospotykać się, poopowiadać co tam, poopowiadać przede wszystkim między sobą, no nie, co się wydarzyło w ostatnim czasie. No i także właśnie takie odroczone spotkania zrealizować. Jeśli chodzi jeszcze o grudzień, to planuję wybrać się na badania, zarówno takie badania typowo, wiecie, krew, czy jakaś tam lipidogram, tego typu, wiecie, bym powiedziała bardzo podstawowe, jak i także myślałam nad badaniami na nietolerancję. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale sądzę, że raczej niedługo, jeszcze sądzę, że uda mi się to może zrobić w grudniu. No i tak, przede wszystkim teraz te 2 tygodnie chcę spędzić naprawdę jakościowo, z bliskimi, pospotykać się, raczej zwolnić, bo przyszły rok już teraz szykuje się bardzo, bardzo gorąco. W sensie jest wiele planów i wiele takich rzeczy, które dopiero są w zarodku, aczkolwiek sądzę, że zostaną zrealizowane, więc to wszystko zobaczymy i się przekonamy. Jeśli chodzi przede wszystkim o ten czas, co bym chciała Wam powiedzieć, to przede wszystkim tutaj na tę chwilę chciałabym pożegnać się chwilowo, wiadomo, z YouTube'em. Nie wiem, kiedy nagram kolejny odcinek, bo nie będę ukrywać, pochłania to dosyć dużo mojego czasu, a teraz szykuje się wiele takich naprawdę fancy projektów i chciałabym na tym się skupić. Ponadto przede wszystkim chciałabym jeszcze Trochę bardziej się, że tak powiem, skoncentrować na kilku jakościowych platformach, więc sądzę, że raczej tutaj mocniej pójdę w Instagrama i TikToka. No i co jeszcze? Przede wszystkim chciałabym także, wiecie, troszkę przetransformować wiele spraw w swoim życiu i wiem, że to będzie wymagało ode mnie czasu i takiego skupienia. Dlatego też w ogóle z okazji nadchodzących świąt w 2023 roku życzę Wam przede wszystkim, żebyście się mogli realizować w tym, co po prostu do tej pory się realizowaliście, ale także spędzić czas oczywiście w spokoju z rodziną, w zdrowiu, w szczęściu, spotkać się z tymi, których na co dzień się nie widzi i właśnie to jest taki też mój cel. Ponadto na nowy rok, może się spotkamy jeszcze przed nowym rokiem, więc też nie chcę składać tutaj życzeń, natomiast to, co chciałabym Wam powiedzieć, to pamiętajcie, żeby jednak korzystać z lekcji, które ten 2023 nam zafundował, żeby starać się wykorzystać wszystkie, można powiedzieć, właśnie jakieś takie nauczki i wyciągnąć z nich cenne lekcje. Życzę Wam także czasu dla siebie. Uważam, że tego ostatnio jakoś mi brakuje, dlatego też ta decyzja związana z szybszym zakończeniem vlogmasów. I postarajcie się także właśnie, moim zdaniem, poświęcić choćby jeden dzień przed nowym rokiem na life audit, czyli takie po prostu podsumowanie roku, zebranie wszystkich celów do kupy i poukładanie tego wszystkiego, sprawdzenie, co wypaliło, co nie, dlaczego tak, dlaczego nie inaczej. I co, kochani, dziękuję Wam bardzo, że ze mną byliście, że ze mną jesteście. Mówię, zobaczymy, kiedy się pojawię, być może totalnie nowej wersji z czymś innym, a być może będę kombinowała w coś podobnym klimacie, ale jest coraz lepiej. Szykuje się teraz u mnie wiele zmian i nie będę ukrywać, że to gdzieś tam mnie zmusiło do takiej decyzji, żeby zminimalizować trochę działania i skupić się na kilku jakichś najważniejszych aspektach. Obserwujcie mnie, bardzo Was zachęcam na Instagramie, gdyż tam naprawdę jestem dzień w dzień, praktycznie pokazuję Wam wiele rzeczy. Troszkę mówię o mojej niszy, czyli zdrowym stylu życia i można powiedzieć rozwoju, ale nie tylko, bo tak naprawdę teraz chciałabym trochę pozmieniać, nawet trochę więcej niż troszkę, więc będę kombinować i inspirować dalej. Zapraszam Was także na TikToka, bo to jest platforma, która zawsze mnie fascynowała i chciałam, że tak powiem, zawsze ją, można powiedzieć, zawsze chciałam z niej take advantage of, czyli brać po prostu, można powiedzieć, brać garściami i móc się uczyć, jak nagrywać te filmiki, żeby naprawdę trafiały do osób, były wartościowe. No i co? Życzę Wam naprawdę wspaniałych świąt, żebyście się zrealizowali, byli, wypoczęli, zresetowali, nastawili umysł na nowe i zrozumieli, że nawet jak teraz ktoś przychodzi gorszy czas, na przykład któryś z Was, to to nie będzie trwać wiecznie i naprawdę dacie radę, przeżyjecie to i będzie po prostu ekstra. Także go for it, go for your dreams, odpoczywajcie, potem nastawiajcie dobrą energię na nowy rok i ruszajcie, działajcie, bawcie się, na tym polega życie i po prostu bądźcie własnym przykładem na to, że się da, że zrobiliście, udowodnijcie wszystkim, że się mylą, że się nie da Właśnie realizujcie swoje plany, marzenia, ambicje, nie zapominajcie o bliskich, nie zapominajcie o waszych rodzinach i starajcie się po prostu non-stop iść do przodu i pomimo trudności losu dawać z siebie maksa. Dziękuję za oglądanie, dziękuję za tą serię. Krótka, ale jednak fajnie, że mogłam z wami tutaj być i ją realizować. Dziękuję pięknie i do zobaczenia!